Powiedzmy, że ten obóz koncentracyjny znaczył pewnie trochę co innego niż potem znaczył w historii.
Tak, tak. Ale samo słowo.
Tak, ale on się rzeczywiście, no to chyba zresztą w Rosji się wcześniej pojawił. Po lekturze tej literatury, tej fikcyjnej literatury, nigdy już nie miałem ochoty relatywizować tego zjawiska, bo wprawdzie patrzymy na antysemityzm przez pryzmat Holokaustu i w 1957 roku pisząc swój szkic, on oczywiście o tym także mówi, mówiąc dość naiwnie, że wydawałoby mu się, że po tym, co się zdarzyło podczas okupacji, tak, antysemityzm nie wystąpi, dlatego że nie pozwolimy sobie na tego rodzaju duchową przypadłość, chorobę czy kompleks, wiedząc, do czego może doprowadzić. No ale ugruntowanie tego jest naprawdę chyba jeszcze innego rodzaju. Tak.
Szalenie złożone, jeśli można uzupełnić z mojego doświadczenia również. Ja pamiętam jako dziecko, nasi sąsiedzi, ja mieszkałem na Litwie, urodziłem się tam, jedni sąsiedzi od południa i od północy przechowywali Żydów. I nasi sąsiedzi również tych Żydów zastrzelili, inni sąsiedzi. Więc tak to było. Ja to znakomicie rozumiem i widzę całe skomplikowanie. Natomiast byłbym rad, gdyby powstała być może monografia bardziej popularna niż naukowa, bo naukowe są mało czytane, a popularne bardziej. Na temat tego zjawiska niesłychanie skomplikowanego, bo przecież ja na przykład wiem również od rodziców, od już nie żyjących dawno, że relacje z Żydami były tam bardzo poprawne, bardzo sympatyczne, przyjazne, familiarne wręcz. A z drugiej strony zdarzyło się to, co się takim małym Jedwabnem pod naszą laźnią, bośmy mieli laźnię, między innymi właśnie między jednej właśnie leżały szczątki ciała zabitych Żydów przez naszych sąsiadów, prawda? Więc takie rzeczy były niesłychanie skomplikowane zjawiska.
W Poznaniu tuż po Powstaniu Wielkopolskim powstała organizacja do oczyszczenia Polski od Żydów i Niemców, więc taki był czas.
Proszę Państwa, odeszliśmy trochę od Turowicza, chociaż to jest takie odejście no, subtelne dosyć, bo w końcu kwestie żydowskie były dla Jerzego Turowicza niezwykle istotne, no, obok kwestii związanych z Kościołem. Kto z Państwa chciałby się jeszcze podzielić z nami swoimi refleksjami? Kto z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Będziemy pewnie kończyć, ale Jedna rzecz jeszcze na koniec, bo szczerze mówiąc mnie to trochę nurtuje, ten problem się tutaj nie pojawił. Przypominam sobie, i to jest pytanie do pani, pani Anno, przypominam sobie fragment wiersza Czesława Miłosza napisany bodajże na 80. urodziny Jerzego Turowicza. I on tam napisał takie słowa: drogi Jerzy, to pewne, że masz coś z anioła, choć uśmiecha się do nas twoja mądrość lisa. No właśnie.
O mądrość lisa?
Wyszedł nam Turowicz jako anioł, tu ewidentnie. Prawda? A gdzie jest ten lis?
No, żeby obcować z Kościołem, to trzeba mieć w sobie trochę lisa, prawda? Czy łagodność gołębia, ale też i trochę chytrości lisa, prawda? No,
Cenzurę wprowadzić w błąd.
Oczywiście.
A może ten artykuł z 51 rok, 22 lipca?
chociażby.
Panu Bogu świeczkę jadło ogarnął.
Ja myślę, że ten artykuł z 52 roku to był serwitut, który redakcja musiała zapłacić. Że to nie była żadna tam chytrość lisa, tylko po prostu to było takie święto między 45 a 56 rokiem, że każda gazeta, jeżeli chciała przejść cenzurę, po prostu musiała te majtki założyć, bo to się tak nazywało, że to są majtki, tak przynajmniej Ziuta twierdzi, że tak nazywali te teksty.
Ale już przy Stalinie były mantofuls.
Czyli musieli to opublikować. Turowicz, no w tym też jest oczywiście jakaś jego klasa, prawda, że nie spycha tego na innych publicystów, tylko po prostu bierze byka za rogi i to pisze, nawet jeżeli nie do końca sam wierzy w to, co pisze o osiągnięciach po 45 roku. Więc niewątpliwie można powiedzieć, że oczywiście te boje z cenzurą są dość istotne, chociaż same teksty Turowicza nie były jakoś drastycznie pocięte przez cenzurę. Jest polemika z Urbanem z lat 80. rzeczywiście pocięta tak, że został jakiś kawałek, ale poza tym to są jakieś takie wyrazy i to raczej właśnie z lat 70., 80., że tam, nie wiem, gdzieś prawa człowieka usunięto, jakieś takie zupełne drobiazgi. Natomiast sama chytrość, no, myślę, polega też na tej wierności sobie, że to niezależnie od zmieniających się okoliczności, niezależnie od tego...
Znaczy Miłosz nie pisał o chytrości, on pisał o mądrości lisa.
No ale lis jest jednak, mądrość lisa opiera się na czym? Na przezorności, na sprycie, no prawda, no na tym, przynajmniej w to, wydaje nam się, wyposażyła go natura. Nie jestem zoologiem, nie potrafiłabym tego.
Inteligencja, inteligencja.
Możemy to nazwać eufemistycznie strategią.
Strategia lisa, no dobrze. Ale też zauważcie Państwo, pani profesor to już powiedziała, że to jest to myślenie długodystansowca. Jerzy Turowicz nie myśli do 39, do 45, do 5, do 10 lat, tylko raczej myśli ideami, które się realizuje przez całe życie.
I trzeba tak swoją taktykę obmyślić, żeby tę strategię osiągnąć i przynajmniej przybliżyć się do tych ideałów. Chociażby do takiego ideału, o którym Turowicz bardzo często pisze, do tego, żeby nasz świat był bardziej ludzki, żeby nam łatwiej się w nim żyło i łatwiej byłoby być w nim człowiekiem dobrym.
Proszę Państwa, będziemy kończyć, ale proszę mi pozwolić, no, prawem prowadzącego do kilku myśli. Wiadomo, że takie myśli na koniec często banałem trącą, więc nie będę tutaj jakoś analizował czy podsumowywał tego, co Państwo powiedzieliście, to mówi samo za siebie. Ja chciałem tylko na końcu powiedzieć, czytałem ostatnio wydany zupełnie niedawno zbiór listów, które pisał do Jerzego Turowicza Andrzej Bobkowski. Niestety nie wiem, no może się gdzieś zachowały w archiwum przepastnym te listy Turowicza do Bobkowskiego, ale no ich podobno nie ma na razie, więc to jest tylko w jedną stronę. To są listy bardzo ciekawe, chociażby z tego względu, że ci dwaj ludzie, oni się nie znali osobiście, oni się znali tylko przez korespondencję. A mimo tego z tych listów przebija bardzo duża bliskość. I no nie znamy listów Turowicza, więc nie wiemy, co on do Bobkowskiego pisał, ale te listy Bobkowskiego wyraźnie świadczą o tym, że Turowicz go do jakiegoś stopnia zafascynował, że zrobił na nim ogromne wrażenie. Tych listów nie ma wiele, to jest korespondencja dość ograniczona. Ja myślę, że Bobkowski wymienił jako jeden z najwybitniejszych polskich epistolografów no setki listów z innymi osobami, było ich znacznie więcej. Ale tutaj przebija właśnie takie poczucie pewnej fascynacji, bliskości, swojskości, obcowania z kimś, kto jest autentycznie dobrym człowiekiem. Tu możemy wiele mówić o perspektywie personalizmu, o Munierze, że to podejście do człowieka, patrząc przede wszystkim na jego godność i uwzględniając tą godność, z tego wynikało, ale to wynikało pewnie także z pewnych osobistych predyspozycji Jerzego Turowicza, z tego, że był naprawdę prawdziwym chrześcijaninem. Ja chciałbym zakończyć to spotkanie słowami Andrzeja Bobkowskiego, tak jak je pamiętam. Może się Państwu wydadzą banalne, ale mnie się bardzo podobały. On w jednym ze swoich listów do Turowicza napisał tak. Z ciebie to musi być cholernie fajny chłopak.
No i miał rację.
Dziękuję Państwu bardzo.
Już przyszło mi otwierać to spotkanie, to muszę jej zamknąć. Serdecznie Państwu dziękuję za przybycie wszystkim. Na kolejne spotkanie już zapraszałem, a teraz chciałem jeszcze podziękować też naszym gospodarzom, bo my nie pierwszy raz się w Cafe Misja spotykamy. Jest to miejsce dla nas zawsze bardzo życzliwe.
No i jak widać, obfituje w bardzo ciekawe spotkanie, podobnie tak jak to dzisiejsze, poprzednich kilka chyba, bo chyba jeszcze nie kilkanaście, kilka spotkań takich tutaj się już odbyło, także serdecznie dziękujemy. Czy pani Kasia też będzie chciała jakieś słowo tutaj jeszcze powiedzieć? Czy nie? Tak, to <laughs> zaprosimy. Natomiast serdecznie Państwu dziękuję za przybycie, za... Właśnie, dziękuję bardzo. No i tak jak powiadam, zapraszamy na kolejne spotkania. Tutaj wspomniana była gdzieś po drodze też Józefa Hennelowa. Ja bym chciał Państwu przypomnieć, że pani Hennelowa pisze do nas krótkie komentarze, felietony w rubryce Tu i Teraz, które zresztą Anna Mateja redaguje, adiustuje czasem co tydzień, czasem trochę rzadziej, ale te teksty się pojawiają, także zapraszam na nasz portal www.klubtygodnika.pl, tam między innymi te teksty, ale też wiele innych ciekawostek. Dziękuję.
Cóż mogę powiedzieć? Również dziękuję. Cieszę się, że sama mogłam tutaj przysłuchiwać się bardzo ciekawej rozmowie. Także zapraszamy na kolejne spotkanie. Myślę, że za jakiś czas, prawda? Odbędzie się także w Cafe Misja. No i wszystkich Państwa zapraszam do nas do kawiarni, czy to na prywatne spotkania, czy też na inne, które tutaj mają miejsce w każdym miesiącu. Wszystkich szczegółów można dowiedzieć się z naszej ulotki. Tutaj pomiędzy kanapami jest, można ją zabrać ze sobą, bądź też sprawdzać na bieżąco na stronie internetowej www.kafemisja.pl. Z takich najbliższych spotkań, oprócz tego, że w tym tygodniu mamy jeszcze koncert w środę o godzinie 19, kolejne spotkanie tematyczne, będzie to z cyklu towarzyskich pogawędek Towarzystwa Urbanistów, o tak? I to też właśnie w poniedziałek, już za tydzień. Serdecznie na to spotkanie zapraszam i życzę wszystkiego miłego w tym tygodniu.